Snow is gently falling. We keep busy until late, 'cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.
Przyjechaliśmy właśnie, wyszliśmy z pociągu, przeszliśmy sobie w kółko, tutaj jest taki, to jest taki jakiś jarmark, czy co?
Dwie minuty. No.
O, ryneczek, no taki ryneczek, no i właśnie siedzimy sobie, chillujemy, a zaraz idziemy coś zjeść, a później jak zjemy, będziemy szukać właśnie tych całych świątecznych atrakcji i wtedy prawdopodobnie nagram wam jakieś więcej przebitek z tych świątecznych rzeczy.
Mhm.
Chyba że jesteście zainteresowani, co będziemy jeść, ale nie wiem.
Może nagramy, jak będzie coś interesującego.
Może nagramy. Jak będzie coś dobrego, interesującego, to nagramy, jak nie, to do zobaczenia za moment. Patrzcie, idziemy sobie, a tam taka restauracja. Guptas. Indyjski Guptas. Kozacka buła, znaczy kanapka, taka świąteczna.
To jest to taka brioszka.
No. I jeszcze dostałem ogóreczka. A twoje?
Też bardzo dobre. To jest tak, kalafior.
A ty masz z kalafiorem. Eee, wegany jakieś. Mięso, mięso. Zjedliśmy sobie kanapeczkę na takim markecie, ryneczku i tak stoimy i patrzcie, co ja zauważyłem. Policja, odsłoń. I tam z daleka patrzę, Uniqlo, to taki japoński sklep, japońska streetwearowa marka. No i już właśnie wyszliśmy, kupiłem nic, <laughs> bo tutaj bardziej takie wszystko basic i w sumie mam plecak e, zapchany kurtką swoją, to tak nie za bardzo mi się chce nosić tyle godzin po Londynie torby. Zobaczcie, jakie mamy szczęście. Pan Mohamed Lucky. Szczęśliwy Mohamed po nas jedzie, ale patrzcie, jaką furą. Czarny M G. Wożonko, gangsta. Wezwaliśmy taksówkę, bo z buta byłoby to pięć kilometrów. No i jedziemy tam na, jak to się, Covent Garden, a później na Christmas Market z buta jest blisko.
Tak. Tak.
No i tyle w sumie. Do zobaczenia za moment. My już w Covent Garden, choineczka z tyłu.
Choineczka piękna.
I co, idziemy się tu trochę pokręcić, tam się jakiś koncert dzieje, pani śpiewa, jakieś opery.
To troszeczkę się rozpadało, my jesteśmy w innej miejscówce. Co to jest?
Skate.
A skate.
The fire is burning bright and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me.
Mokro, ciemno. Christmas Market. No, idziemy na Christmas Market.
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la.
Coconut, strawberry.
Don we now our gay apparel.
Taki tam chill z Jasiem fasolą.
Fa la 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 la.
Co tam, Jasiu? Jasiu mówi, że w porządku.
Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. See the blazing Yule before us. Fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus. Fa la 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 la.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję. A tych koniów nie trzeba poić, one się same poją. Dotarliśmy do samego centrum Londynu i idziemy zobaczyć te sławne aniołki.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my
Przyszliśmy do Zary, bo Zara ma takie nową linię perfumów z Jo Malone. I właśnie przyszliśmy sobie je kupić. Ja idę zobaczyć męskie tam.
No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, Yeah, that's what we do.
No dobra, kochani, ja już wróciłem spod prysznica świeżutko, umyty oczywiście andziaksowym, e, pomarańczowym, e, nie wiem jak to się nazywało, shower żelem. I otwieram na szybko. Dzisiaj jest ósmy, tak? Ósemeczka. Dam radę sam? Lokuś, pomożesz mi? Dziękuję. Ósemeczka to jest The Ritual of Karma Shimmer Body Oil, czyli jakiś olejek do ciała. Wow, ale zobaczcie, jakie brokatowe. Będę się świecił jak miliony monet. W Rituals widzicie, było to dzisiaj w numereczku osiem. W numerku. A teraz pyk. Zaglądamy do tego giganta, gdzie jest osiem. Numerek osiem jest tutaj. O, coś bardzo lekkiego. Czy ja sobie poradzę jedną ręką to otworzyć? Poradzę sobie. Co? Pusty? A nie, jest coś. A zapach do samochodu to jest chyba tak? Coś takiego Twinkle Candy. Prawdopodobnie tak. Zawieszka zapachowa do samochodu. No niestety nie mam samochodu, także no dzisiaj nie trafiony. Trzeba schować ósemeczkę. Dzisiaj był dzień pełen wrażeń. Ja to chyba niestety wrzucę dopiero jutro, bo już jest północ, moi drodzy. I dosłownie zanim ja to zedytuję wszystko, to nie dam rady już. Dobra, no to dzisiaj mamy Twinkle Candy kontra Rituals. No i dzisiaj Rituals wygrywa. Taki ładny olejek. Szkoda, że nie duży, ale to jest coś fajnego, tak? Do ciała, coś tam, coś tam, a zawieszka to, to do auta, którego nie mamy. Sprezentujemy pewnie komuś. No i co? Ja się już z wami żegnam. No i ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ten vlog. Ja go chyba po prostu dodam jako podwójny vlog jutro. W jednym po prostu zmontuję dzisiejszy dzień i jutro na szybko tylko otworzę numerek dziewięć w tym i w tym razem z Zuzią oraz kalendarz jeszcze tamten zrobimy dwa na raz. No i co? Wesołych świąt, dobranoc.
Dzień dobry, ja dzisiaj otwieram kalendarze. Zacznijmy od Lokusiowego. Loki! Loki! Chodź! Dzisiaj numerek osiem. Chodź, misiu.
A też numerek dziewięć. Ósemka jest za wczoraj, a teraz już jest rano. Kolejny dzień, więc Lokuś ma podwójną wyżerkę, ale otworzymy ją później. Ok, otwieramy też z Hotel Chocolate. Numerek osiem za wczoraj. Mamy taką czekoladkę. I numerek dziewięć. Chyba będzie z drugiej strony. Tutaj mamy dziewiątkę. O, ginger. No, zobaczymy, czy będzie smaczna. Tutaj mamy dwa. Teraz mamy Rituals. Numerek dziewięć. Zobaczymy, co będzie w dziewiątce dzisiaj. A Fresh Start. Też coś Cherry Blossom. Pianka. A nie, to dezodorant. Dezodorant z Sakury. Spoko. Twinkle Candle. Numerek dziewięć. Tutaj mamy. No, coś ciężkiego. Sól do kąpieli. Green tea. Super.